Na początek poprosiłbym Cię o ocenę dzisiejszego spotkania z reprezentacją Włoch.
Jakbym mógł to ocenić, na pewno nie ocenię tego dobrze, tego występu. Bardziej, bardziej na minus niż na plus. Nie zagraliśmy tego, co mieliśmy, to, co było rysowane. Słabo weszliśmy w ten mecz, pierwsza tercja bardzo, bardzo słaba, jak nie fatalna. Później troszkę, później troszkę wyrównaliśmy tą grę, ale nadal było widać, że ci Włosi są lepiej, przy, są lepiej przygotowani fizycznie, jak i te, te, technicznie.
Myślę, że to jest, to był taki mecz, który dużo wam powie przed mistrzostwami, bo chyba i wy, i Włosi próbowaliście ukryć te swoje najmocniejsze strony.
Ciężko to stwierdzić, nie wiemy, nie wiadomo jeszcze, jaki jest pełny skład. Zobaczymy jutro, co się okaże. My jesteśmy po długich, długich przygotowaniach. Niektórzy zawodnicy troszkę później dojechali z finału playoffów. Też na pewno są zmęczeni, więc zobaczymy, jak finalnie to będzie wyglądało. Myślę, że najlepszym sprawdzianem będzie mecz na Słowenii już w pełny, w pełnej kadrze.
Na co ty jako zawodnik zwracasz uwagę w takie spotkanie właśnie jak ten dzisiejszy z Włochami?
Na pewno na, kró-, na krótkim okresie czasu na krążku, bo ci Włosi są szybcy, szybko jeździli, cały czas grali nam na plecach, więc gra z pierwszego krążka przede wszystkim i, i też czy-, czytanie gry. Byliśmy spóźnieni w różnych reakcjach, oni le-, oni lepiej to wykorzystywali, no i przez to wygrali ten mecz.
Czy to też nie jest tak trochę, że w takich meczach, zwłaszcza w meczach z rywalem, z którym zagracie na mistrzostwach, staracie się po prostu taką większą zasłonę zrobić, że nie pokazywać tych swoich najmocniejszych sił, najmocniejszych stron?
Ciężko to powiedzieć, w każdym meczu podchodzi się na sto dziesięć procent, każdy mecz chce się wygrać, czy to jest na Mistrzostwach Świata, czy mecze towarzyskie. Chce się wygrać, pokazać jak najlepiej. Nie ma czegoś takiego raczej, że chcemy po prostu jakąś taką zasłonę zrobić i, i przegrać specjalnie przed mistrzostwami. Po prostu słaby, słaby mecz zagraliśmy i nie mam nic więcej do powiedzenia.
Jesteś ciągle w tym składzie, walczysz o to miejsce na mistrzostwa, więc zapytam cię, jak podsumujesz swój sezon w ligowy, no i teraz te mecze, które miałeś okazję zagrać.
Ligowy? Nie wiem, jak mogę ocenić, grając w Sanoku. No, byliśmy na dole tabeli. W swoim rozwoju myślę, że coś się rozwinąłem, poszedłem do przodu, bo dużo, dużo czasu na lodzie spędziłem. Tych punktów też dużo więcej zdobyłem jak w poprzednich sezonach. Cieszę się, że trener mnie cały sezon powoływał na zgrupowania, mogłem tutaj jeździć, też się pokazać i będę walczył na pewno, żeby znaleźć się w tej kadrze już głównej na Mistrzostwa Świata.
Właśnie o to też chciałem cię zapytać, bo mówisz, że na pewno się rozwinąłeś w tym sezonie, więc chciałem cię zapytać, czy myślisz, że to jest taki sezon, w którym udowadniasz, że to miejsce w kadrze na mistrzostwa już ci się należy, że już nie wiem, opanowałeś to, czego po prostu trener od ciebie oczekuje?
Myślę, że to że ciężko na to pytanie odpowiedzieć, bo to, to trener decyduje, ale na pewno trener odmłodził, widać, że odmłodził tą kadrę, zrobiło się dużo, dużo wolnych miejsc, szczególnie w obronie, bo dużo starszych zawodników już nie jest powoływanych, nie wiem, jak to będzie później, ale widać w tym sezonie, że trener stawia na młodych zawodników i też, też na mnie i myślę, że no, odnajdę się, odnajdę się w tej reprezentacji i, i będę stanowił za parę lat o trzonie.
A ile by to dla ciebie znaczyło, jeśli jutro trener wyjdzie na konferencję prasową i wyczyta twoje nazwisko, że ty do tej Rumunii pojedziesz na mistrzostwa?
Może to nie będzie szczęście, że się popłaczę, bo... ale na pewno będę się bardzo cieszył i, i na pewno będzie to też taka stresująca decyzja, bo byłyby to pierwsze mistrzostwa świata i pierwszy raz bym reprezentował kraj w seniorskiej, na seniorskim poziomie. Wcześniej miałem okazję w, na juniorskich taflach reprezentować kraj, ale jednak seniorska reprezentacja to jest już inny level i inny poziom.